Ładna E60 tutaj stoi. Zobaczymy, co jeszcze ciekawego tutaj znajdziemy. Witam Was wszystkich. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Nadal jestem w Radomiu. Pogoda dopisuje, więc sobie troszkę poplądruję. Ładna BMeczka, ładna opona. Fajny kolorek. Generalnie prezentuje się dosyć ładnie. Tutaj ma takiego malutkiego wgniotka zapraweczkę. No ale bryczka ma już, słuchajcie, swoje lata. Ładna skóra w środku. Skrzynia automatyczna, szyberek jest. Różne opinie są o tych BM-ach. Dopóki jeździ, naprawdę auto fajne, wygodne. Tutaj delikatna zapraweczka. Ale jak już zacznie się coś dziać, no to w dziesiątkach tysięcy złotych można popłynąć. Już jest kilka filmików na YouTube, kilka drobnych napraw i się zbiera do kupy rachuneczek. Dwie dyszki na przykład. 37 900, 225 przejechane, 3 litry benzyna, 272 konie, 2007 rocznik BMeczka. Przypominam, pod filmami macie też numer konta zrzutka. Wpłaty bez prowizji, minimalna wpłata złotóweczka. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. No niestety nie ma nic za darmo. Chyba łatwiej 40 tysiącom widzów uzbierać, niż mi wydać samemu. Często pytacie w komentarzach, Nygus, kiedy pojedziesz do Niemiec? Jak będą wróble po 5 kilo miały, skoro moi widzowie nie mogą wyskrobać po złotówce, żeby wpłacić, zebrać na paliwko. Nawet po złociszu te 40 tysięcy subskrybentów to mielibyśmy na 4 wypady do Niemiec. Automat Qashqai 36 900, 2 litry benzyna, rok 10. Przebiegu tutaj nie podał. Lecimy dalej. Audi bez opisu, Giulietta Alfa. Nie pamiętam, czy była tutaj, czy jej nie było. Skrzynia manualna szósteczka na półskórach. Obszywane fotele, kierownica oraz gała czerwonymi nićmi.
No i to jest właśnie to, o czym mówię, że nie lubię tego koloru. Zobaczcie. Troszkę kurzu, parę kropelek deszczu i jest po prostu masakra. Przebieg 140, 31 900, 170 koni, 1.4 turbo, rok 10. Powiem Wam, Giulietty trzymają cenę, a sterkę można kupić z tego rocznika uturbioną dużo taniej. Niby taka alfa niedobra, a cenę trzyma. Fiacik T-Jet. Dobry silnik, lepszy niż Multijet. 22 700, 150 koni, 1.4 turbo, 2008. Nawigacja, skóra, czujniki cofania. Faktycznie skóra zadbana, też obszywana czerwonymi nićmi. W środku tapicera, kierownica, gała, fotele, BMA w Touringu. Troszkę fele poprzycierane, tarcze też podrdzewiałe. Może jakby pojeździł, rozruszał, skrzynia manualna szósteczka. Dobry kolor, mało brudzący. Też jest przykurzona, ale tak nie widać jak na ciemnym kolorze. Cena 49 900, diesel 143 konie, rok 13. Biksenony, LEDy, elektryczna klapa. Audi 17 900, 1.8 turbo, 163 konie, 2005. Skrzynia automatyczna. Osobiście wolałbym w manualu. 19 tysięcy za mądziaka. Trochę wam zaokrąglę, bo 18 900. Wszędzie końcówka 900. Wiadomo, że tą stówkę zawsze się urwie chociażby. 1.8 diesel 125 koni, rok 10. Nie są te silniki, słuchajcie, złe. Skrzynia szósteczka. Trzeba po prostu pamiętać, że przy wymianie paska rozrządu trzeba wymienić tam dwa paski. Ale za to chyba nie ma DPF-a ten silnik. Nie wiem nawet, czy ma dwumasę, czy nie. Ten klasyk tutaj jakiś czas już stoi. Na skórach w manualu szósteczka 4,4 litra, 280 koni. BMA rok 9.7.
Elektryczne fotele, 200 przejechane, 4 dyszki. Wywoławcza. Powiem Wam, nie ma korozji, wizualnie trzyma się naprawdę jeszcze całkiem nieźle, jak na ten rocznik. 29 700, 2,5 litra benzyna, 220 koni, 5 cylindrów, turbo, silnik Volvo. Rok 9, przebiegu tutaj nie widzę. Skrzynia szósteczka manual, skóra, wnętrze zadbane. Bardzo fajny silniczek, słuchajcie. Dynamiczny, fajne brzmienie. Ale kolor, nygus. No niestety. Moje pieniądze mogę sobie wybrzydzać. Nikt mi nie zabroni. Lancia Delta. Niby hatchback, ale dosyć spory samochód. Skóra z alkantarą wymieszana. 20 900, 1.6 diesel, 105 koni, rok 12. Duży dach panoramiczny. Kolejny Qashqai. Parktroniki widzę ma. Zobaczmy, ile ma to kosztować. Ten sprzęcior, dosyć ładna oponka. Widać świeżo umyty. No, troszkę wiatr zawieje, deszcz popada. Skrzynia szósteczka Exclusive Edition. 41 900. Za Qashqaia 2 litry benzynka, 140 koni, rok 12. Dobra jednostka do gazu. Spokojnie można zagazować. Rozrząd na łańcuchu. Pancerny rozrząd, a nie takie jak teraz robią. Quattro, Q5. 55 900. 2 litry benzyna, 211 koni, rok 10, 193 przejechane, skrzynia automatyczna na skórach. No i oczywiście w S-Line. Dobry kolor, niebrudzący, Traffic. Diesel 2 litry, 115 koni, rok 14, 59 900, 211 przebiegu.
Czysty środek zadbany. Jak na busa, ładnie utrzymany w środku. Scenika już mieliście, 35 900. Audi A4. Skrzynia manualna piątka. Auto bez opisu. Nie wiem, czy ta X3 była. A, tutaj niedomyta. Myślałem, że coś tutaj jest na tym zderzaku. Świeżo się prezentuje. Ciekawe, czy reflektory polerowane, ponieważ lubią zmatowieć. 3 litry benzynka, z tego co widzę, 2005. 190 przejechane, 230 koni w napędzie na 4. Skrzynia szósteczka, wnętrze zadbane, delikatnie na brzegu fotel kierowcy przytarty, ale tak delikatnie na szwach. Wystarczy nawet pastą do butów pociągnąć, przetrzeć suchą szmatką i już tego widać nie będzie. Dobra, lecimy dalej. DS czwóreczka 29 700, 1.6 diesel, 112 koni, rok 12. Bez przebiegu. Co tu jest? Półskóra i materiał, skrzynia manualna. Fordzik. Tak na szybko dzisiaj sobie lecę. 59 900, 2 litry diesel, 180 koni. Rok 15, napęd na 4. Skrzynia automatyczna na półskórach. Nie będę tam właził w krzaczory, opony jeszcze widzę w miarę, ale zimóweczki założone. Insignia 24 900. Przejdziesz tutaj, Nygusie. 2 litry turbo, 220 koni, rok 9. Czyli na bezpośrednim wtrysku. Insignia. Gaziutek troszkę droższy, będzie paliła i paliwko, i gaziutka. Ktoś powie, Nygus, do tego się gazu nie zakłada. Nie wiem, czy wiecie, ale to potrafi w mieście 16 sobie łyknąć. No, skrzynia szóstka chyba jest otwarta. O Jezu. Tak to wygląda. W Insignii nieraz siedziałem, także nie będę tutaj wciskał swojego tyłka do środka. Leonek jakiś tutaj zglebowany. Audi bez opisu. Wołowina.
Wołowina chyba już była na filmiku. Co to jest? Fotele Recaro. Ciemne migacze. Zglebowany. Ktoś tutaj brewki na lampy założył. Grill na czarno polakierował. Oponka Uniroyal. Jeszcze ładny bieżnik. 31 900, 1.8 turbo, 225 koni, Cupra 2005 rocznik. Szybki sprzęt, mocny. Troszkę się tutaj łuszczy na tym lusterku. Ale 32 klocki. No nie wiem. Słuchajcie, za Leonka. Piszcie w komentarzach, czy byście tyle dali. 225 koni. Bez napędu na 4 chyba. Chociaż chyba Leon w jakiejś wersji występował w napędzie na 4 buty, teraz nie pamiętam. No ale za tą kaskę to można S3 Audi kupić. 48 900, rok 13, 240 koni w dieslu, w napędzie na 4. Mocny skubaniec, jak na klekota. No i jeszcze można, wiadomo, go troszeczkę programem tam wzmocnić. E60, 27 700 diesel, 2 litry, 163 konie, 2007 rocznik. I to jest jeszcze chyba ostatni silnik do tego odprysk na szybie w tych rocznikach, gdzie rozrząd był z przodu. Skrzynia szósteczka. Silniki udane były. Kumpel w BMC 1 miał taki silnik. Skrzynia szósteczka Hyundai. 32 900, 1.4 benzyna, rok 13, 221 przejechane. Tak sobie patrzę, powiem wam, i dla siebie jakoś nic nie mogę przycelować. Tyle razy już tutaj byłem i nie mogę nic takiego, żebym powiedział, o, to jest dla mnie. No, 23 900, 1.6 benzyna z gazem, rok 9.
Dobry silnik do gazu, dobrze, że ktoś gaziutka założył. BMA bez opisu. Może Kugę sobie jeszcze zobaczmy. Tak z ciekawości, 36 900, rok 12 Kuga. 166 przejechane, 2 litry diesel, 140 koni. Skrzynia szóstka na półskórach, ręczny, mechaniczny, nie elektroniczny na szczęście. S-Maxik, Fordzik. No dzisiaj w jednym z komisów siedziałem w Fordziku. Mieliście to na nagraniach. Tutaj skrzynia jest piąteczka. 23 700, 140 przejechane, 2 litry benzyna, 145 koni, rok 2006, siedmioosobowy. Szyba do wymiany, pęknięta. Oponki jako tako. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze coś nagramy. B-klasa. A potem dokończymy resztę, bo będzie za długo trwało. A moi widzowie mają owsiki w tyłku i są bardzo niecierpliwi. No, <laughs> 22 900, 1,7 benzynka, 116 koni, 2008, 161 przejechane. Skrzynia piątka manualna, kierownica multifunkcyjna, wnętrze zadbane i nawet półskóry nie są popękane. Także generalnie nie jest źle. Tutaj coś, nie wiem, może ten zacisk nie trzyma. Tam jest taki bolczyk. No i może to gdzieś tam już albo wyskoczyło, albo było coś. O, dłubany. Środek czysty i pachnący. Ale psikus, Nygus miałeś farta, bryka otwarta. A ten zamknięty. Ząg. <laughs> Nie ta bramka, Nygusie. No i tutaj ładny busik stoi, Vivaro CDTI. Dosyć świeżo wygląda. Naprawdę. Czy on ma z tyłu fotele? Tak. Wnętrze czyste i zadbane.
59 900 za Opelka. 2 litry diesel, 115 koni, rok 12, 265 przejechane. No ale wizualnie muszę Wam powiedzieć, ani obić. No tutaj delikatna obciereczka na lusterku, ale poza tym wnętrze, karoseria prezentuje się jeszcze naprawdę świeżo. No i zobaczmy sobie BMK i polecimy drugi rządek, bo będzie za długo dla Was. No tutaj drzwi gdzieś otwierał w ciasnym i troszkę je te brzegi obił. Oponki. Wydawałoby się, przydałoby się. Przydałoby się, Nygus, skup się. To jest odpowiednie słowo. Nie wydawałoby się, tylko przydałoby się wymienić. No, lecę dzisiaj dla Was, nie wiem już który filmik dzisiaj. Korzystam, że nie ma upału. Automat, jasna skóra. No i mi się gdzieś coś zaczyna procesor powoli chyba poszła mi przegrzewać. No, kolor ładny. Oponki na pewno do wymiany. Te tam obicia lekkie na drzwiach to tam pierdołka. 27 700, 2004, 2,5 litra benzyna, 192 konie. Czujniki parkowania, skóra 245 przejechane. Wizualnie całkiem ok. Dobra, robimy krótką przerwę i widzimy się w kolejnych filmikach. Jeszcze troszkę tych bryczek tutaj zostało. No. Pozdro.